Cześć!
Siemano.
Ruszamy ponownie z projektem Wirtualne Studio Kulturalne, w ramach którego serwować będziemy kulturalne bloki, podprojekty, a pierwszym z nich będzie...
Seria podcastów, czyli odświeżona forma wywiadów, zawierająca się w nieco luźniejszej formie, pozwalającej na dyskusję, a nie zamkniętej tylko i wyłącznie na formule pytanie-odpowiedź. Naszym celem będzie przybliżenie mieszkańcom Włodawy i okolic sylwetek osób, które znacie, cenicie za to, co robią, ale niekoniecznie znacie z tej prywatnej strony.
A naszym pierwszym gościem będzie kinooperator z najdłuższym stażem pracy w regionie, kierownik Z T L Polesie, dyrektor artystyczny Międzynarodowego Polskiego Lata z Folklorem,
Kierownik kina, konferencjer, a prywatnie
dziadek
tata
i nasz kolega z pracy. Innymi słowy, Mirosław Megiel.
Mirosław Megiel.
Dzień dobry, do widzenia, jutro, do zobaczenia.